Witam Was wszystkich, Gracz Prawdziwy z tej strony. Filmik nietypowy, niecodzienny, chociaż tak naprawdę mm, ten kanał miał być właśnie o grach, o gamingu, o retro i chciałbym go rozwijać bardziej w tym temacie. Oczywiście audiobooki nadal będą się pojawiać, jak znajdę wenę. A dziś chciałbym się podzielić z Wami swoją kolekcją konsol. Znaczy podzielić się, chciałbym ją Wam pokazać, a nie się nią podzielić. Ona jest moja i tylko moja i zabiorę ją do grobu najprawdopodobniej. Także tak, PlayStation jeden. Posiadam, gram ciągle, szanuję, uwielbiam piątą generację konsol. Wspaniałe serie się tu zaczęły, które trwają do dziś. A są takie, które umarły w butach, na przykład Silent Hill. Święć Panie nad jego duszą. Oczywiście ta konsola nie stoi codziennie na głośniku, ja tak ją wyeksponowałem do filmu. Później tutaj na dole stoi sobie trzysta sześćdziesiąt. Super konsola, mój pierwszy next gen tamtej generacji. Kupiłem go, jak miałem praktyki w sklepie komputerowym. Zarabiałem dwieście złotych miesięcznie, słuchajcie, i wziąłem go na takie jakby raty u szefa i nie dostawałem pieniędzy z praktyk, tylko szef zgarniał kasiorę, a ja miałem tą konsolę na własność i cieszyłem się jak głupi. Super sprawa. Później w szafce R T V na dole jest Xbox One w wersji S. Konsola, która mnie zawiodła troszeczkę. Jest to najgorszy Xbox moim zdaniem. Wypada blado, jeśli chodzi o możliwości techniczne na tle PlayStation cztery. Oczywiście ciągle mówimy o wersjach podstawowych. Upierdliwa konsola, jeśli chodzi o software, o technikalia. Ciągle powoduje jakieś problemy. A instalacja gier z płyty na dysk trwa po prostu miesiąc. <laughs> Yy, obok jest pierwszy Xbox, pierworodny. Wspaniała konsola i zupełnie nieznana w Polsce ludziom. Oczywiście fani retro znają i szanują. I nie rozumiem kompletnie, jak można na nią narzekać. Pewien youtuber stwierdził, że jest do dupy, waląc tam młotkiem w nią, co mnie po prostu obrzydziło i odsubskrybowałem kanał. Żadna konsola nie jest do dupy, tak uważam. Nawet na najmniej popularnym sprzęcie zawsze znajdzie się parę dobrych gier i można świetnie spędzić przy nich czas. A pierwszy Xbox jest innowacyjny, potężny, multimedialnie po przerobieniu. Porównajcie sobie serię Splinter Cell na Xboxie i na PlayStation dwa, to dowiecie się, o czym mówię.
Oczywiście ja posiadam telewizor L C D i wiem, konsole szóstej generacji, jak i piątej kompletnie się nie nadają do nowoczesnych odbiorników, ale też nie do końca to jest prawda. Po zakupieniu odpowiednich kabli jak najbardziej obraz jest w porządku. Ja Xboxa mam podpiętego komponentem takim zwykłym za dwadzieścia złotych i uwierzcie mi, że różnica jest gigantyczna. I obraz praktycznie wygląda jak na C R T-ku. I nie sugerujcie się jakimiś tam opiniami na forum, że kabel za dwadzieścia złotych to jakieś gówno i tam trzeba ściągać z Ameryki jakieś poundy i tak dalej. Nie. Ten kabelek za, dwie, za dwadzieścia złotych naprawdę robi robotę. Dalej, Dreamcast. No, <laughs> wręcz ocieka romantyzmem ta konsola, dlatego ją kupiłem. Całe życie w swojej karierze gracza, już dwudziestoletniej, wiedziałem o tej konsoli, ale nigdy nie miałem okazji na niej zagrać, ani jej posiadać. I niedawno sobie ją właśnie kupiłem i przeszedłem Shenmue i sprawdzam sobie gierki, które też na P S X-a wyszły, porównuję, jak to wygląda. No, sprzęcik jak najbardziej w porządku, aczkolwiek laser działa jak trabant. Można się wystraszyć, ale to ponoć tak ma być. Teraz tutaj <laughs> kolejna rodzina czarnulek stoi na subwooferze. Tak, ogromny subwoofer. Mieści trzy konsole, w tym trójkę potężną. PlayStation dwa, PlayStation trzy oraz PlayStation cztery w wersji tej podstawowej. Kurde, a tu na tym flashu widać kurz na tych konsolach. Nie ma szans, żeby wygrać z czymś takim jak kurz. No i tam widzicie w tle Wii. No i to jest moja kolekcja konsol. Dwójeczka wspaniała, trójka tylko w wersji F A T. Przepiękna, wygląda jak milion dolarów. No i dwójka też w wersji F A T. Ogólnie ja lubię te pierwsze wersje konsol. Nigdy nie podobały mi się wersje Slim. Zawsze to jakoś tak zalatywało tanią chińszczyzną. <laughs> Także tym dysponuję w domu. No i oczywiście P C. No, dwójkę też mam podpiętą dzięki urządzeniu, które się nazywa P S dwa H D M I. Jest tanie jak barszcz na Allegro i uwierzcie mi, że nie ma porównania, jeśli chodzi o podpięcie konsoli przez P S dwa to H D M I i zwykłego kompozyta. No, nie słuchajcie opinii, że to jest jakiś szmelc i chińskie badziewie. Różnica jest gigantyczna. I na tym bym filmik zakończył. O, ja niedługo jeszcze wrzucę jakieś nowe materiały. A jest o czym mówić. <laughs> Także do zobaczyska. I czekajcie na następne materiały o grach.